Wypróbować właśnie to eksperyment, który pokażę swoim uczniom. To jest analizator dźwięku, tu jest amplituda, a to, co będę chciał sprawdzić, to to, czy można w ten sposób im rzeczywiście pokazać. Bo mam tutaj taką chińską zabawkę, o, pokażę Państwu. To jest klosz, w środku jest yy, yy, piszczałka, coś, co strasznie piszczy, zaraz to puścimy i posłuchamy. I stąd tego można za pomocą takiej strzykawki i bardzo fajnie pomyślanego zaworku wypompować powietrze. No i chcę po prostu zmierzyć, na ile można, na ile można, na, na, na ile ten dźwięk będzie przytłumiony w momencie, kiedy to powietrze wypompuje. No więc tak jak obiecałem, włączymy to. No dobrze, ale kiedy to jest przykryte, możemy to zresztą włączyć ten analizator. Wystarczy, że przykryję to i to już będzie słyszalne znacznie słabiej. To ja teraz wyłączę to za chwilę i yy, będziemy odpompowywać powietrze. No i teraz można to porównać. To stoi tutaj i można porównać amplitudę dźwięku z tym, co było w momencie, kiedy dźwięk był, yy, kiedy powietrze nie było odpompowane. Proszę popatrzeć. No dobrze, to teraz pamiętamy mniej więcej, jak to jest, to ja wpuszczę powietrze do środka. Widać, że to jest znacznie, słychać znacznie głośniej, prawda? No to doświadczenie chcę pokazać swoim uczniom.